Niezmiernie mi miło powitać Was w kolejnym odcinku e, naszej legendy rodu Szczebrzeszyn i polskiej walki o tron. Na wstępie mała ciekawostka. Tak, zajonc jest amebą. Znaczy to już każdy wie, to nie jest ciekawostka, ale ciekawostką jest to, że nagrywam to drugi raz, bo w połowie odcinka okazało się, że zajonc nie włączył mikrofonu. Także teraz a test, mikrofon działa, świetnie, great sukces. Znaczy minus jest taki, że po poprzednim podejściu miałem niesamowitą fabułę do zaprezentowania. Niestety musiałem wczytać save'a, no bo bez zajęczego gadania to byście niewiele zrozumieli. W sensie, no byście zrozumieli, ale nie byłoby zajęczego gadania. Także niestety musimy powrócić jeszcze raz. Mam nadzieję, że tym razem również się piękna fabułka stworzy. A my zaczynamy od kluczowego pytania. Czy ród Szczebrzeszyn ruszy na czwartą krucjatę? Jak pamiętacie, trzecia krucjata e, zakończyła się totalnym niepowodzeniem. Nasza armia szczebrzeszyńska, która brała w niej udział, e, jedyne co zrobiła, no to kasztelan Janusz drugi podszedł w okolice Syrii i dowiedział się, że krucjata zakończyła się niepowodzeniem. Także była ko ko totalną katastrofą. Ja sobie czytałem wasze komentarze w międzyczasie. W międzyczasie wasze kronikarze. E, Rada Rodu Szczebrzeszyn została poszerzona o nowych członków. Poszczególni burmistrzowie, rajcowie z Księstwa Mazowieckiego mogli się wypowiedzieć, także wasze komentarze wzię- zostały wzięte pod uwagę. I teraz tak. Generalnie Polska jest po niszczycielskiej zarazie, po ospie Bolesławickiej, króla Bo Bogusława, Bolesława piątego. Także kraj jest wyniszczony, jeszcze jakieś tutaj niedobitki zarazy istnieją. Po drugie mieliśmy, Polska miała trzy królowe z rzędu, małoletnie, które tam w ciągu, nie wiem, chyba roku następowały jedna po drugiej. Teraz obecnie rządzi nieletnia królowa Eufemia w wieku siedmiu lat. Przypominam, że ona jest ostatnią e, dziedziczką rodu Piastów w linii prostej. Kolejnym e, następcą potencjalnym królem Polski jest Leszek z rodu mazowieckich Piastów. Leszek, syn tego Leszka, przypominam. E, syn Leszka, tego, który się zbuntował Piastom i był w swoim swego czasu seniorem Janusza drugiego. Pamiętacie, nie? Ro- rozumiesz, czy w pęcie rozrysować. No powoli to zaczynają się robić zagwozdki, ale fajnie, że te postacie gdzieś tam się kręcą w międzyczasie w tej historii i się pojawiają, bo to jest naprawdę ciekawe odniesienie. Także to są kolejne argumenty za tym, żeby nie brać udziału w tej krucjacie. Co więcej, książę Matero nie jest jak jego ojciec Janusz drugi, nie jest wojownikiem, nie jest ba, nie jest świętym wojownikiem krucjatowym walczącym w imię wiary chrześcijańskiej. Więc on pewnie bezpośrednio w tej krucjacie na pewno nie chciałby brać udziału. Dodatkowo sytuacja wewnętrzna i zewnętrzna Księstwa Mazowieckiego, jak i całej Polski jest niestabilna w porównaniu do trzeciej krucjaty kasztelana. A przypominam, że teraz głównym celem rodu Szczebrzeszyn oczywiście poza obroną północnych granic Polski są, e, poza obroną północnych granic Polski przed Prusakami, którzy właśnie z powodu swojej niby zmiany wiary na katolicką A doprowadzili do destabilizacji regionu, co rusz tu wybuchają jakieś rewolty, a dwa, że najważniejszym obecnie, znaczy prawie najważniejszym, jednym z głównych celów polityki rodu Szczebrzeszyn jest odzyskanie ziemi dobrzyńskiej i sasińskiej, no i powrót kasztelana Kwiecia, drugiego młodszego syna kasztelana Janusza, do domeny rodu Szczebrzeszyn, bo obecnie jeszcze z jednym z ostatnich dekretów Bolesława piątego, poprzedniego króla Polski, który twardą ręką rządził Polską, było nadanie księstwa mazowieckiego rodowi Szczebrzeszyn, ale jednocześnie przedzielenie go na pół i zabranie części rodowych ziem i przyłączenie ich do Kujaw. Także jak widzicie, sytuacja napięta. I to są argumenty przemawiające za tym, aby książę Matero nie wyruszał na krucjatę do, przypominam, Walencji, ale wspomógł ją i wysiłek krucjatowy sporą ilością szekli. Jednakże, jak to mawiają szczebrzeszyńscy lokalsi, jest druga strona szekla. A druga strona szekla mówi Deus vult. Może książę Matero nie jest jak jego ojciec, ale chciał być jak jego ojciec. Chciał być jak Janusz drugi i o, swego czasu złożył obietnicę, że będzie próbował kontynuować dzieło swojego poprzednika. Drugi argument to może faktycznie sytuacja wewnętrzna w Polsce nie jest stabilna, ale na granicach ma Marchii, właściwie już Księstwa Mazowieckiego i Prusy na razie są pokonane, mamy, mamy jeszcze prawdopodobnie z nimi rozejm na kilka lat. Oraz wschodnia granica póki co jest bezpieczna. Może ta drobna destabilizacja Rusi Halicko-Wołyńskiej i pojawienie się Mołdawii, nie wiem, w jakiś dziwny sposób dziedziczenia musiało się pojawić. Eee, troszeczkę em, zmieniło rozkład sił, ale póki pamiętacie, na koniec poprzedniego odcinka a książę Matero nawet zaprosił jednego z mołdawskich tutaj władców do siebie na dwór, żeby wybadać ich intencje, także powiedzmy, że sytuacja zabezpieczona. No i po trzecie, a może najważniejsze, książę Matero jest sprawnym dyplomatą, który doskonale wie, jak działają realia ówczesnej średniowiecznej Europy i rozumie, że wzięcie udziału, nawet nie bezpośrednio, ale wysłanie po prostu swojej armii ze swoim sztandarem, ze swoim herbem na wysiłek krucjatowy yy, odbije się echem wśród yy, lokalnych władców, sąsiednich, a nawet dalszych. Także, biorąc pod uwagę za i przeciw, ród Szczebrzeszyn odpowie na wezwanie papieża i ruszy na czwartą krucjatę do Ziemi Świętej. Także wojownicy y, Księstwa Mazowieckiego będą gotowi do walki. Krucjata o ziemię Walencja. Na szybko jeszcze kącik geopolitycznie, klasycznie, aby rozejrzeć się w sytuacji globalnej na mapach ówczesnego świata. Przede wszystkim, co nie wiem, czy ja wam to mówiłem, czy nie, no bo prze, przez to, że jeszcze raz to muszę nagrywać, to, że obecny cesarz Here, cesarz niemiecki z dynastii Nordgau, jest ekskomunikowany. Papież go ekskomunikował. Także najważniejszy kraj katolickiej Europy, obecnie przywódca, jest nałożony ekskomuniką przez cesarza. Nie wiem, czy to będzie miało wpływ na krucjatę i przebieg dalszej kampanii historii rodu Szczebrzeszyn. Zobaczymy. Z drugiej strony natomiast mapy świata jest Imperium Mongolskie, I są dobre, jest dobra wiadomość i jest fatalna wiadomość. Dobra wiadomość jest taka, że Czyngis-chan zmarł. Natomiast fatalna wiadomość jest taka, że pokojowo przejął władzę Kagan Oliatu i po śmierci Czyngis-chana ta horda mongolska się nie rozpadła. Ba, ona obecnie uderzyła w największy kraj na terenie Iranu, Persji, i cały czas zmierza na zachód. Natomiast w samej Polsce w wyniku ospy, epidemii ospy Bolesława, która jeszcze gdzieś tutaj się po niektórych regionach Polski pałęta, mamy drastyczne osłabienie władzy królewskiej Piastów. Zobaczymy, czy młoda królowa Eufemia utrzyma się na tronie polskim, bo przypominam, że głównym celem tej serii i legendy rodu Szczebrzeszyn jest obsadzenie tejże dynastii na tronie polskim. Oczywiście w odpowiednim momencie, kiedy lore i historia pozwoli, ale jednak. Widzę, że to już jest dosłownie katolicka tradycja, aby zawsze w przypadku krucjat część z armii szła nie na cele krucjatowe, a na Konstantynopol. Tym razem bezpośrednio za szekle weneckie. Jeden z księciów, chyba włoskich, z północnej Italii, w jakiś sposób spokrewniony z rodem Komenosów, wysuwa swoje roszczenia. Książę Matero oczywiście nie weźmie udziału w tym szalonym przedsięwzięciu, także ten plan nie ma sensu. Grom dorasta, najstarszy syn księcia Matery osiąga pełnoletność. Możemy przy okazji zobaczyć, jakim będzie potencjalnie władcą. Widzę, że on ma dość zrównoważony rozwój, ale przede wszystkim jest wojownikiem. Sławny czempion, agresywny atakujący, genialny strateg. Prawdopodobnie nieraz jego sparingi na płockim dworze przyciągały uwagę wielu lokalnych dworzan. Trzeba będzie mu oczywiście znaleźć małżonkę. Małżonką Groma zostanie niejaka Matylda z rodu Gryfitów z Pomorza, a właściwie ze Słupska. A książę hrabia, właściwie Racibor ze Słupska, zgodzi się na ten mariaż. I zawarcie tego mariażu z dynastią Gryfitów z Pomorza oraz sojuszu odblokowało kolejny punkt w stylu życia dyplomacji księcia Matery. Przy okazji zbliżającej się krucjaty hrabia Budok zaproponował polowanie na terenach Księstwa Mazowieckiego, aby zgromadzić odpowiednie zapasy o suchej, o suchej dziczyzny dla armii krucjatowej. Także książę Matero oczywiście weźmie udział w tym tradycyjnym przedkrucjatowym polowaniu. Okazuje się, że celem polowania jest dzik, ale to nie jest byle jaki dzik, bo to jest legendarny wielki dzikor z lasów spod Łomży. Zobaczymy, czy, czy myśliwym razem z księciem Matero uda się upolować sławnego dzikura łomżyńskiego. Cholipka niestety, dzik wbiegł w zarośla, w gęstwinę i zniknął z pola widzenia. Oczywiście ten dzik to nie był jedyny cel polowania. Reszta myśliwych przygotowywała zapasy dla wyruszającej armii krucjatowej do Walencji. Jednak legendarny dzikor łomżyński Czmychnął polującym na niego myśliwym, dzięki czemu zyskał szesnaście chwały, a same nie, samo niepowodzenie polowania na główną bestię jest po prostu złym omenem przed początkiem krucjaty. Ledwo w Księstwie Mazowieckim dobiegło końca polowanie, jak i przygotowania do krucjata, a papież ogłosił, że to czas, że to czas ogłosić Deus Vult. Także część oczywiście sił krucjatowych się dzieli. Część żołnierzy rusza na Konstantynopol do Cesarstwa Bizantyjskiego, jednak główny cel to jest Walencja. Jeżeli chodzi o siły krucjatowe, strona chrześcijańska ma większe siły, jednakże znowu jest ryzyko, że będą docierać na miejsce podzieleni. Przy okazji możemy zobaczyć, kto bezpośrednio weźmie udział w tej krucjacie. Niestety, ale chyba trzecia krucjata skutecznie zabiła cały zapał krucjatowy w Europie, gdyż tylko pomniejsi hrabiowie biorą udział w tej wyprawie. Najsilniejszą armię będzie wystawiał biskup z Würzburga, a najwie-, najwyższy tytuł de facto posiada książę Matero. I z racji tego, że książę Matero oczywiście po papieżu ma najwyższą rangę wśród członków tej krucjaty, zaproponował, aby to jego siostra Destawa była ewentualnym beneficjentem w przypadku powodzenia tej krucjaty. E, przypominam, że walczymy o Katalonię, właściwie Walencję, która ma długą tradycję, aby to kobiety królowe, księżne, hrabiny e, rządziły na tym regionie. Dlatego siostra Matery Destawa wydała się wszystkim, łącznie papieżowi, e, najlepszą kandydatką. Armii krucjatowej będzie przewodził szczebrzeszyński marszałek. Przypominam, że on jest z pochodzenia Węgrem. On jest z pochodzenia Węgrem i niestety cierpi na trąd, ale uparcie twierdzi, że tylko on może poprowadzić wojska krucjatowe do Walencji. I z racji tego, że cesarz Świętego Cesarstwa Rzymskiego jest ekskomunikowany, nie zezwolił na to, aby siły krucjatowe, które działają na wezwanie papieża, prze-, przemieszczały się przez jego ziemię, ale padła ciekawa propozycja od niby katolickich Prus, mianowicie wódz Milzas trzeci, chcąc się przypodobać katolickim władcom, zaproponował, aby w ramach polepszenia relacji armia szczebrzeszyńska z Księstwa Mazowieckiego wyruszyła z pruskich portów na tą krucjatę. Co więcej, tuż przed wymarszem armii mazowieckiej z Płocka książę Matero nadał Olsztyn wraz ze wszystkimi przyległościami e, marszałkowi Almosowi z rodu Bethelów von Iktarów e, jako wyróżnienie za udział w tej krucjacie. Do Płocka przybył emisariusz papieski, żeby ogłosić początek krucjaty, i zanim emisariusz papieski wyjechał z Płocka, książę Matero powiedział: hop, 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 słuchaj, sprawa jest taka, A armia, armia szczebrzeszyńska ruszy na krucjatę, ale potrzebuje wsparcia finansowego od głowy kościoła, żeby utrzymać tą armię na tak dalekiej wyprawie i to jeszcze drogą morską. Także książę Matero od razu załatwił trochę wsparcia finansowego od papieża. A w kwietniu tysiąc dwieście dwudziestego czwartego armia e, Księstwa Mazowieckiego przybyła do baskijskiego portu. Niestety jeszcze żadna armia krucjatowa w większej ilości się nie znalazła. czternaście tysięcy wojsk koalicyjnych znajduje się na południu od wybrzeża francuskiego. I co ciekawe, wojska krucjatowe zdecydowały, że w pierwszej kolejności trzeba zająć Baleary z rąk niewiernych. Szkoda, że nie przekazali tych cennych informacji e, szczebrzeszyńskiemu marszałkowi, który obecnie samotnie znajduje się na Półwyspie Iberyjskim. Jest desant. dwadzieścia pięć tysięcy wojsk krucjatowych zdesantowało się na wybrzeżu niewiernych. Także nasza armia, która stacjonowała w pobliskim przyjaznym chrześcijańskim e, zamku Inf- Infanta Alfonsa trzeciego, również rusza, rusza już bezpośrednio na tereny niewiernych. Drugi syn księcia Matery dorasta, Miechu, a ciekawostka, że najstarszy, Grom, bierze udział w tej krucjacie. On się znajduje w tej naszej krucjatowej armii, która obecnie oblega a, zamek w Murcji. Miechu jako drugi syn księcia Matery a póki co zaręczy się ze swoją kuzynką, Kazimierą z rodu Szczebrzeszyn, córką kasztelana Kwiecia z Dobrzynia. Um, jest mała szansa, malutka, że ten y, związek małżeński okaże się owocem kazirodztwa, ale przede wszystkim wzmocni sojusz dwóch braci, czyli Kwiecia i Matery. Także książę Matero wyśle propozycję do swojego sąsiedniego brata. W międzyczasie książę Matero otrzymał list wyjątkowy od swojej przyjaciółki, która jest przywódczynią jednej z grup najemnych. I ten list zawiera wiersz, który sławi zwycięstwo księcia Matery nad pruską armią i samym wodzem Milzasem. Książę Matero oczywiście przyjmie ten artefakt, bo to będzie artefakt, Mazowsze, irytacja. Tutaj mamy fragment tego wiersza, ale wyślę kopię do te, tego wier- wyślę kopię tego wierszu do każdego, kogo zna władca pruski, aby go ośmieszyć w oczach sąsiednich władców. Obecnie krucjata polega na obleganiu zamków. O, mała bitwa się toczyła. Nasze wojska pod dowództwem marsz naszego szczebrzeszyńskiego marszałka razem z armią papieską e, odpierały szturm armii muzułmańskiej próbującej przerwać oblężenie. E, bitwa akurat, akurat zakończyła się zwycięstwem. Co prawda to było niespełna tysiąc żołnierzy, których e, wycięli w pień. Być może się zgubili, być może liczyli, że jako posiłki e, dotrą jeszcze przed armiami krucjatowymi do zamku, a tu się zdziwili, jak zobaczyli prawie dziesięć, dobra, sześć i pół tysiąca wojsk krucjatowych oblegających stolicę wroga.
Duża bitwa się dzieje, prawie dziesięć tysięcy wojsk muzułmańskich e, obecnie walczy z armią papieską. E, książę Matero oczywiście nie przerwie oblężenia, bo zaraz zdobędzie stolicę wroga. A właśnie, zdobył stolicę wroga i schwytał jednego z cennych więźniów. Natomiast reszta wojsk krucjatowych chyba powinna zdążyć z odsieczą, a nawet może armia mazowiecka, a wejdzie na, tak, na... Jaka wielka bitwa była, jeżeli chodzi o liczbę. Tu jeszcze trzysta jakichś zagubionych rycerzy wroga próbuje dotrzeć, również zostaje pokonanych. Także nie dość, że wojska krucjatowe zdobyły, zdobyły stolicę oponentów, to jeszcze rozgromiły dziesięciotysięczną armię wroga, zadając im prawie dwa i pół tysiąca strat. Kultura śląska oddziela się od polskiej. No proszę, proszę, proszę. Drobne zmiany w dialekcie, nieco inne zwyczaje. Na początku łatwo było to przeoczyć. Czasem jednak małe zmiany pociągnęły sobą duże i teraz Polacy zamieszkujący tereny o nazwie Brzeg zaczęli identyfikować się jako ludność śląska. E, niebezpieczna tendencja. Przy okazji e, możemy zerknąć, jak w naszej, e, w naszej polskiej serii, polskiej e, gry o tron, walki właściwie o tron i historii rodu Szczebrzeszyn wygląda mapa kulturowa. Widzę, że też powstała kultura starosłowacka. Jednak ta oddzielna kultura śląska niebezpiecznie wygląda pod kątem y, całości Królestwa Polskiego. Prawdopodobnie czwarta krucjata zakończy się y, sukcesem, gdyż wojska muzułmańskie zostały już rozgromione. Kolejne forty albo padają, albo są pod oblężeniem wojsk krucjatowym. Siły krucjatowe swoją drogą mają wskaźnik y, prowadzenia wojny warscore'owy na stu procentach, więc lada dzień, lada dzień papież ogłosi zwycięstwo czwartej krucjaty. Ja z, z rodu Hafasidów został pokonany. Nową, nową królową Walencji została królowa Nawar z dynastii barcelońskich. O zawołanie nie wyzywaj dzika. Ciekawe, interesujące. Natomiast z racji na zaangażowanie księstwa mazowieckiego w tej wyprawie krucjatowej, Destawa została księżną Ibizy. Destawa została księżną Ibizy. Pewnie za niedługo opuści dwór, dwór mazowiecki, uda się. Ona włada właściwie nie tylko Ibizą, ale również Majorką i Minorką, więc została księżną trzech wysp. Nasza Destawa z rodu Szczebrzeszyn, księżna, trze, księżna trzech wysp, księżna Ibizy. Jest bezpośrednią, i bezpośrednią seniorką jest królowa. Królowa i, i faktycznie, miałem rację, faktycznie kobiety w, na tym obszarze katalońskim mają pierwszeństwo w obejmowaniu władzy. Królowa Krzyżowiec, a nasza Destawa również otrzymała? Nie, szkoda, że nie otrzymała tego tytułu. Natomiast armia krucjatowa, <laughs> natomiast nasza armia krucjatowa, która zdobywała stolicę wroga, prawdopodobnie jako pierwsza wdarła się na mury, a tym samym wdarła się do muzułmańskiego skarbca. E, Armia krucjatowa przywiezie ze sobą ponad trzy tysiące szekli złotych z tej wyprawy krzyżowej.
Więc nie dość, że ród Szczebrzeszyn osadził swoją przedstawicielkę e, na, na wyspach, na Balearach, to jeszcze niesamowicie dużą sumę przy, pieniędzy e, przywiózł do Księstwa Mazowieckiego. I udział Księstwa Mazowieckiego od razu się odbił echem w średniowiecznej Europie, ponieważ sama królowa Polski, młoda Eufemia z rodu Piastów, zaproponowała księcio, księciu Materowi stanowisko mistrza szpiegów, mistrza szpiegów w jej radzie. Oczywiście książę Matero wolałby pewnie stanowisko kanclerza, które obecnie piastuje hrabia Mikołaj drugi z Sandomierza, ale oczywiście przyjmie wyróżnienie od swojej królowej. I od razu dzięki tym wszystkim postępom dyplomatycznym i, <laughs> i zajęciu stanowiska mistrza szpiegów będzie mógł odblokować kolejny, kolejny punkcik stylu życia i będzie skończonym fałszerzem. Dodatkowo właśnie powróciła mazowiecka armia z Krucjaty. Marszałek Almost odbył triumfalny wjazd do ziemi, do, do samego Płocka, a następnie udał się do swoich nowych posiadłości w Olsztynie. Natomiast całe złoto, które zebrał podczas tej, no właściwie zrabował podczas tej krucjaty, zdobył, pozostawił w płockim skarbcu. I teraz książę Matero zaciera rączki, oj zaciera rączki. Zacznie śladem swojego ojca od rozbudowy fortyfikacji wokół Płocka. Przypominam, że kasztelan Janusz drugi miał dosłownie obsesję na punkcie budowy murów. To wszystko on praktycznie zbudował, także książę Matero nie dość, że ruszył śladem swojego ojca na krucjatę, tak i teraz rozbuduje mury wokół płockiej twierdzy. Dodatkowo na ziemi chełmińskiej rozpocznie budowę nowego miasta w Toruniu. Zbuduje miasto Toruń, założy miasto, lokację, przekształci lokalną wioskę po Prusach, przypominam, że to były ziemie pruskie, przekształci w duże, prosperujące miasto toruńskie. Natomiast w Zakroczynie rozbuduje lokalny port handlowy za kolejne pięćset szekli oraz w Czersku zbuduje dodatkowy port handlowy. To wszystko są porty wzdłuż Wisły, także kluczowe dla mazowieckiej ekonomii. I te wszystkie budowle, w sensie te wszystka, ta cała budowa fortów i lokacja nowego miasta Toruń odbyła się za namową jego małżonki, księżnej Konstancji, która cały czas skupia się na zarządzaniu mazowiecką domeną. Obecne miesiące mijają księciowi Materowi oczywiście na zarządzaniu księstwem mazowieckim oraz na udziałach w zebraniach Rady Królewskiej. Przypominam, jest mistrzem szpiegów nadwornym polskiej królowej. Ale urodziła mu się kolejna córka. Kolejną córkę oczywiście nazwiemy nikiem widza z komentarzy. Będzie to żeńska wersja jednego z widzów. Także panie Pakoksie, od dzisiaj jesteś córką księcia Matery zwaną Pakoksa. Pakoksa z rodu Szczebrzeszyn. Brzmi dumnie. Pakoksa.
Z racji narodzin nowej córki oraz aby też uczcić powodzenie tej krucjaty, kiedy tam już wszyscy powrócili z tych kru- krucjat i uporządkowali swoje sprawy, książę Matero przeprowadzi, zorganizuje pierwsze polowanie w swoim życiu, a będzie to polowanie, będzie to polowanie zwykłe i będzie to pokolo- e, polowanie w okolicach Łomży, w lasach niedaleko miejscowości Nur, na tego sławnego łomżyńskiego dzikura. To będzie niesamowicie drogie polowanie. Ponad sześćset szekli za, za zorganizowanie tego jakże wystawnego polowania, którego celem będzie oczywiście upolowanie mitycznego łomżyńskiego dzikura. Oczywiście zjechała na to polowanie lokalna szlachta. E, wszyscy poddani wasale e, księcia Matery zostali zaproszeni oraz e, szwagier. Szwagier księcia Matery, czyli książę wielkopolski, książę Eustachy, jako szwagier również pojawi się na tym polowaniu. Okazało się, że Księstwo Mazowieckie nie ma nadwornego łowczego. Wstyd i skandal. Także od razu na tym polowaniu Bezprym, Bezprym, który został swego czasu oszpecony podczas wyprawy krzyżowej. Legenda głosi, że to on jako pierwszy z mieczem w jednej ręce, a krótkim toporkiem w drugiej spinał się na stolicę muzułmańskiej fortecy. Zostanie nagro- nagrodzony stanowiskiem nadwornego łowczego. Łowczy twierdzi, że dzika nie widziano w okolicy, śladów dzika nie widziano w, w okolicy od dłuższego czasu, ale natrafił na ślady jelenia i poleca, aby to jego tropem się udać, także e, cała świta ruszy za jego przykładem. Że kto jest synem kogo? Matylda. Kim jest Matylda? Matylda jest z dynastii Gryfitów, Matylda jest obecna na polowaniu w okolicach lasów Łomży i jest małżonką Groma, czyli yy, księciowi Materze urodził się wnuk, potencjalnie kolejny dziedzic rodu Szczebrzeszyn. Także kolejnym członkiem rodu Szczebrzeszyn zostanie widz z komentarzy i będzie to niejaki, e, niejaki Dziejas. Dziejas Szczebrzeszyn, wnuk księcia Matery. Wracając do polowania, nowy łowczy Bezprym znajduje ślady, które rozdzielają się na dwie ścieżki i pozwala księciowi Materowi, który też ma jakieś tam doświadczenie w łowach, zdecydować, którą ścieżką podążyć, lewą czy prawą. Książę Matero wybiera lewą. Albo nie, prawą. No i niestety, było wybrać lewy, było wybrać lewy. Plany poszły na marne, zwierzę przewidziało grożące mu niebezpieczeństwo, albo nas zwietrzyło i czmychnęło. Sprytna bestyjka. Także niestety kolejne polowanie kończy się niepowodzeniem, ale książę Matero przynajmniej spędził troszeczkę czasu ze swoją liczną świtą, no i spotkał się ze swoim szwagrem, cennym sojusznikiem, księciem Wielkopolski. Kiedy świta wracała z ukończonego polowania do Płocka, stała się rzecz niesłychana. Lokalny mistrz szpiegów, czyli w sensie szczebrzeszyński mistrz szpiegów Siemowit, w środku nocy zlikwidował za pomocą liny Bezpryma. Bezpryma, który przypominam przed chwilą co został mianowany nadwornym łowczym. Okazało się, że całe zajście widział, yy, widział yy, książę Matero. Póki co nie wiadomo, jaki motyw miał Siemowit, dwudziestosześcioletni, naprawdę doświadczony yy, mistrz szpiegów. Oczywiście książę Matero kazał go natychmiast uwe- uwięzić. Prawdopodobnie szczebrzeszyński mistrz szpiegów był tak naprawdę podwójnym szpiegiem i działał na zlecenie królowej Polski, ponieważ gdy królowa Polski dowiedziała się o uwięzieniu Siemowita, od razu o, zdjęła ze stanowiska mistrza szpiegów Polski e, księcia Matery. Jeszcze nie wiadomo, o co dokładnie chodziło, ale w ten spisek była zamieszana królowa bezpośrednio. To morderstwo, którego świadkiem był książę Matero, może mieć daleko idące konsekwencje, ponieważ jak się okazało, prawdopodobnie Siemowit był podwójnym mistrzem szpiegów i tak naprawdę działał na zlecenie polskiej królowej. Bo gdy polska królowa dowiedziała się, że Siemowit został przyłapany, yy, pozbawiony tytułu mistrza szpiegów na dworze, znaczy w księstwie mazowieckim i został uwięziony, natychmiast pozbawiła księcia Matery stanowiska w Radzie swojej, w Radzie Królestwa Polskiego. Także książę Matero jest przede wszystkim oburzony oraz musi poznać prawdę. Być może jesteśmy świadkami spisku, który zatrząśnie całą dynastią Piastów oraz dynastią Szczebrzeszyn. Póki co książę Matero tylko wykrzyczył, wykrzyczał, jak ona śmie. Od razu po powrocie z polowania książę Matero mianował nowego mistrza szpiegiem swojego zaufanego przyjaciela, e, hrabiego Budo, który przypominam jest tym Prusakiem, który e, włada okolice, Łomżą i okolicami, i wysłał go do Krakowa z tajną misją a, poszukiwania sekretu na dworze królewskim. Dodatkowo książę Matero o, zleci tortury, aby wydobyć prawdę z Siemowita, który znajduje się w płockich lochach. Niestety książę Matero ma dobre serduszko i w wyniku tortur, których był świadkiem, się zestresował. Nie przywykł do tego typu przemocy. Słodkie muśnięcie bata. Może i wygląda niewinnie, jednakże potrafi oddzielić skórę od kości jak każdy nóż, o czym Siemowit wkrótce się przekona. Przez jakiś czas będzie musiał spać na brzuchu. W ciągu kilku dni zostanie rozbudowany Toruń, także lokacja Torunia jako nowego miasta Księstwa Mazowieckiego dokonała się w kwietniu tysiąc dwieście dwudziestego ósmego roku. W razie miasto jest niewielkie. Pierwszym burmistrzem został Miłobrat, a lokacja nowego miasta w Toruniu ukończyła rozwój stylu życia dyplomacji księcia Matery i książę Matero odblokowuje ostatni szczebel jako dyplomata. Ta Konstancja jest niesamowita. Kolejny syn e, księcia Matery. Zostanie mi oczywiście widz z komentarzy. E, Kubaj dołącza do rodu Szczebrzeszyn. Obecnie książę Matero posiada Siedmioro dzieci, sześciu, sześcioro żyje. E, jest to czterech synów, pięciu synów i jedna córka. Dodatkowo jeszcze pod koniec tysiąc dwieście dwudziestego ósmego roku dochodzi do rewolty chłopów pruskich, mimo że Prusacy zamieszkujący Księstwo Mazowieckie zostali już w większości nawróceni oczywiście na katolicyzm, no to jednak dalej nie do końca e, zintegrowali się i e, postanowili pod przywództwem Jagutitisa, katolickiego Prusaka, wznieść rebelię. Oczywiście książę Matero wyśle swojego zaufanego marszałka, aby zgnieść rebeliantów. Prawdopodobnie lokalnym chłopom nie spodobało się, że zostali przesiedleni, wysiedleni, aby miasto Toruń mogło powstać na dogodnym terytorium, dlatego wznieśli rewoltę. Ale tłumienie tej rewolty i ewentualne e, odkrywanie sekretów, jakich, jakie posiada królowa Eufemia oraz o co chodziło Siemowitowi i czemu w to zawiązana była korona polska, dowiemy się w kolejnym odcinku. Tutaj podziękuję za, wam za uwagę. E, mam nadzieję, że się podobało. No i do następnego. Cześć, cześć.